Siema widzowie, z tej strony MiViXiS i witam was w kolejnym odcinku z U C N-a. Znowu kolejny odcinek. Szczerze wam powiem, że po ostatnim odcinku boję się włączać tą gierkę. Zawsze jak ją włączam, to nagle przychodzi stres, że znowu będę musiał się użerać z challenge'em. Może to jest po prostu tylko przez Ladies Night trzy i może przez to, że jestem gównem, ale nie lubię tego challenge'u. Trudny on niby nie jest, ale jest wkurzający. To jest to, to, to na pewno. No i tutaj, jak możemy zobaczyć, to wszystkim inteligencja wzrasta i jeszcze dodatkowo dochodzi Funtime Foxy. Ja jeszcze od os- kiedy ja ostatni odcinek nagrywałem? Z dwa tygodnie temu? Niecałe nawet. No i od tamtego momentu w ogóle nie grałem, więc też będzie pepega, jak zwykle. Ale to jest już standard na moich odcinkach, więc bez chyba względnego przedłużania po prostu lecimy już, po prostu chcę się z tym uporać i tyle. Dobra, cyk, cyk. Tutaj trzeba duct tape, wenty, to sobie wezmę tu. Dobra, to wywalaj śmieciu. Yy, Funtime Foxy jest na drugą A M. No właśnie, ty mendo. O, dobra. Nikogo jeszcze tutaj nie ma. Yy, już zaraz będę miał wystarczająco coinsów.
Uh-oh, how unfortunate.
No nie, no naprawdę.
Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Nie, no idź. Idź się lecz. Ja pierniczę. Czy... Wej. Nienawidzę tego challenge'u. Nienawidzę, jeszcze jak Didi przyjdzie, ta strana. A nie, bo ona mi dodało, ja myślałem, że jeszcze tutaj mam tego elefanta. Wtedy bym przegrał przez niego, bo w ogóle już bym nie patrzył duct tape'ów. Ale tak na chwilę jeszcze sobie wszystko przypomnę, więc dajcie mi chwilę. Dobra, kolejne podejście. Tak, tu. No i zbieramy sobie monetki. Tutaj, tutaj. Licznika sobie tam rób. Yy, jeszcze, jeszcze tam grzebiesz. Osiem, yy, dobra, już mam.
Dobra, tutaj jest tak. Weź mnie straż. Ne, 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 ne. Tak to się bawić nie będziemy. Nie zobaczyłem. Nienawidzę siebie, zapomniałem o Funtime Foxy. Nawet nie spojrzałem, o której godzinie on ma. Nie no, <laughs> tak dobrze szło. Tu. <clears throat> Już naprawdę. O której? Trzecia. Ej. Dobra, cyk, Chica, Chica nadal. To nie, y, ten Funtime Foxy był na trzecią, dobra, to mam póki co czas. Y, wenty, dobra, tutaj jest stabilna sytuacja. Chica, Chica git. Ej, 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 ej. Nieładnie. Chica. Jest Mangle. Cyk. No nie, ona mi zaraz... Ona mi nie wywali jumpscare'a. Nie, dobra. Dobra, Mangle to co tam może wywalić wroty. Trzecia. Trzecie to jest dwa dwadzieścia dwa. Wenty, dobra, tutaj jest stabilnie. What? A, bo to tam w wentach. Właśnie, wenty. Dobra, cyk. Chica. Funtime Foxy, jeszcze chwilę. Dobra, kupię. Cyk. Teraz sobie zobaczę tutaj na chwilę. Ale nie ma. Dobra, zobaczę sobie wenty. Nic. Uuu. Te. Jak się to przestawiało?
The game is broken.
No.
It seems you couldn't make it to my show, so I brought the show to you.
Jak się to przestawia, gówno? No przecież klikałem. A, chyba że to... Zobaczę sobie na chwilę coś tylko.
Perfect.
No, po prostu jestem idiotą i nie umiem grać w U C N. E, cyk, cyk. Cyk. Ty jesteś na drugą A M. Eee.
Ty się tam masz dobrze bawić. Wezmę sobie już, włączę tutaj tak. Ja pierdzielę. Yy. No ja mam taki usage. Nie wiem. A, dobra, już wiem. Cyk, cyk. Yy, mangle. Myk. Ja pierniczę. Wywalaj. Wenty tutaj. Idź się, pierdziel. Zaraz na Funtime Foxy'ego. Dobra, już mogę w sumie tutaj na Funtime Foxym zostać. Szluj. Piąta, dobra, S. Tyk. Tutaj nic. Jacko Chica. Dobra. No mniej więcej ogarnięte. Chica, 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 Chica. Ja pierniczę. Jeden coin, jeden coin. Dankeschön. Tyk, wenty. Jest spokojnie. Git. Piąta, piąta to jest która? Dobra. Yy. A dobra, bo ja mam tego. Niepotrzebnie już to zbieram. Wenty. Wywalaj. Wenty. Czwarta trzydzieści, czyli że... Która by to była? czterdzieści pięć. Dobra. Wenty jest git. Jeszcze chwilkę. Nie, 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 oby nie.
Dajesz, dajesz, dajesz. A to jeszcze. Wenty, tutaj jest git. Good. Uj, uj, uj. Dobra, cyk. Zaraz będzie Foxy. Nie no. Szósta, S. A to jeszcze na szóstą muszę być. Ty się tutaj bawisz, Chica, więc jest good. Dobra, jest git. Proszę. Już ostatnie... Ostatnie sekundy. Nie! Jest! Zrobiłem to. O. Ja pierniczę, dobra, ale to była rozgrzewka. Przed tym, co później będzie mnie czekać. Ja pierniczę. O, ale mi ulżyło. Tyle się męczyłem z Ladies Night dwa i teraz chyba to było trzecie czy czwarte podejście i zrobiłem Ladies Night trzy. No, to jest PogChamp. Creepy Crawlers. Co my tutaj mamy? Music Man nic mi nie będzie robił. A, no chyba że jedynie Mangle, no to Mangle, ale jak teraz patrzę, no to tak, Sound Effect to jest od Ennarda, to łatwe. Molten Freddy też łatwy, no bo też na Sound Effect. Ta trójka będzie bez problemu, jeśli dam Lura. I on czasami jakoś się przemyka przez tego Lura, więc to będzie trzeba uważać. On w ogóle na Lura nie działa, więc to też trzeba będzie uważać. Czyli tak naprawdę będę się cały czas patrzył, no czas na wenty i na duct tape i raz na jakiś czas poglądał się na marionetkę. Na, nawet nie muszę. Global Music Box będzie nakręcał sam. Dobra, to jest fajny challenge. To mi się podoba. I spróbuję go przejść jeszcze w tym odcinku. Cyk. Tutaj sobie ustawię na tu. Wezmę to tu. Music Box mam tu. E, to S. W takim razie. O ty, Mendo. Tak to my się bawić nie będziemy. Na Moltena to nie będzie działać. Wezmę, użyję.
Ej. No to pięć było. Nie. Trzy. Co ja gadam? Nie, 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 nie. No, bo jak ja tak już się nagrzałem. Dobra, oni tam już są na samym początku. Więc to jest luzik. Cyk. Nie! Aha. Yy, trzy. Dobra, cyk, cyk. Mniej więcej to mi się udało. Hipo jest. Puti. No Boże, no weź tam wywalaj. No. No co mi robi ten hałas? Nie, on mnie zabije. A, okej. Ja pierniczę. On mnie zaraz zadupi.
Yar, what can I do?
Weź mi daj soundproof, proszę cię. Trzy. Nie. Wywalaj. Tak. Nie. Dobra, tutaj jeszcze tragedii nie ma. Idź palwroty.
Czy ty możesz... Tak, proszę cię. E, daj mi proszę cię soundproof. Użyję heatera. Dobra, cyk. Żeby mi się nie ugotował. A, to działało. No tutaj jest good. No jest. No. No to wiedziałem, że to nie będzie aż taki trudny challenge, chociaż... Chociaż już ledwo mi baterii starczyło. O, ale ulka, że mi się udało dwa challenge zrobić. A teraz ta Creepy Crawlersy dwójka będzie. Jeszcze Afton dojdzie i wszystko będzie miało większą inteligencję. Ojejoj. No cóż, ale to jest w następnym odcinku. Dzięki wam za oglądanie, widzowie. Lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!